Dawaj, Filip, ogień. Praca. Idziemy, idziemy, mocno. Daj Filip, okej. Pracaj. mocno. Aj Filip, Bogie, dawaj, dawaj daj. Właśnie to seko. Szybko. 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 na maksa 5, 4, 3, 2, 1, luz, luźno pracujemy, idziemy, tak. 3, 2, 1, poszło praca, mocno, dawaj, idziemy, 3, 2, 1, straight me in the slum selling that one hand on my